Sprzedaliśmy się Niemcom i zniszczą nas Ukraińcy.
Dzielili się ze wszystkimi.
Przecież to jest facet chory psychicznie.
No granda.
Podzielił po, po znajomości i wszyscy będziemy płacić za to. No.
Ci wpadli, a tam ci jeszcze więcej nakradli.
Bo kradną.
I bardzo jesteśmy niezadowoleni z tego, że tak posłowie się zachowują, ministrowie.
Proszę pana, ten rząd to jest po prostu, to są nieudacznicy. Wstydzę się.
A inni nie kradli?
Dzielili się ze wszystkimi.
Czy rzeczywiście powinno funkcjonować takie wsparcie? Bo to, to nie są pieniądze, które po prostu wynikają z czegoś, e, nie wiadomo z czego, tylko po prostu są to pożyczki w jakiś sposób.
No na pewno ja bym to lepiej zrobiła. Na pewno jest tak, że robią z igły widły.
Przecież to jest facet chory psychicznie. To K P O, to jest przecież zwykłe oszustwo, podobno go wcale nie było. A, a to tylko pieniądze idą z budżetu państwa. Na szpitale nie ma, na onkologię nie ma, na różne rzeczy takie, a na jachty, na jakiś y, y, ten swing club, no, no takie coś, no to przecież to jest żenujące, to na świecie nie ma czegoś takiego. Proszę pana, mieszkam w Niemczech od czterdziestu lat. Niemcy się śmieją wprost, jak można tak się sprzedawać. Sprzedaliśmy się Niemcom i zniszczą nas Ukraińcy.
A obiecywali nam coś innego.
Dla mnie jest to karygodne. Mają służyć dla państwa, dla obywatela, a idą tam i, nie wiem, nie wiem, czy nie ma, czy nie mają jakiegoś takiego poczucia, wie pan, odpowiedzialności, sumienia.
I